Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Marcin Sadowski z Pasieki Marcyś. Mamy w tej chwili cztery stopnie na plusie, po dłuższym ochłodzeniu przyszła odwilż. Z uwagi na to, że niedawno wykonałem ostatni zabieg przeciwko warrozie, pozwoliłem sobie na pasiece, która znajduje się najbliżej mojego domu, włożyć kilka wkładek dennicowych, więc za chwilę spojrzymy i ocenimy, na ile ten zabieg był konieczny. Zakładam, że w rodzinach w tej chwili nie ma czerwiu, więc jest to idealny moment, aby wykonać taki zabieg w celu dobicia tego groźnego pasożyta. Wkładka wygląda w ten sposób. Widzę tutaj trzy sztuki, więc niewielki osyp. Tutaj tak prezentuje się wkładka i z tego co widzę mamy dwanaście sztuk. Przynajmniej dwanaście sztuk warrozy, więc już całkiem sporo. Tutaj tak wygląda wkładka i tutaj widzę dwie sztuki, jeżeli chodzi o warrozę. Zajrzymy sobie do tej rodzinki, ponieważ jak ostatnio tutaj zaglądałem, nie widziałem pszczół. Są dwie możliwości, albo siedziały bardzo nisko, ponieważ było chłodno, albo niestety rodzina nam się osypała. Są pszczoły. Tak widzimy, fałszywy alarm. Pszczoły nie są wprawdzie jakieś silne, ale myślę, że powinny przezimować. Jeżeli nie będzie bardzo dużych mrozów, to myślę, że tutaj spokojnie te pszczoły dadzą radę. Zajrzymy jeszcze tutaj, zobaczymy, jak wygląda sytuacja w tej rodzince. Więc pszczoły wyglądają w ten sposób. W ramach ciekawostki mogę Wam zdradzić, że rodzina w tej kondycji zużywa około siedemdziesiąt gramów pokarmu na dobę. Z uwagi na to, że stopniowo znika pokrywa śnieżna, odsłania nam się widok przed ulami. Dzięki temu możemy ocenić, czy coś niepokojącego dzieje się w rodzinach. Jeżeli widziałbym, że przed ulami leży duża ilość pszczół, na pewno wywołałoby to moje pewne zaniepokojenie. Chociaż musimy na pewno uwzględnić też to, że przy wyższych temperaturach pszczoły niekiedy postanawiają nieco wyczyścić dennice, zwłaszcza te silniejsze rodziny. No i może się okazać, że po prostu część tego osypu wyniosą przed ule. Dlatego musimy zawsze to interpretować, mając na uwadze różne warunki pogodowe, różne sytuacje. Na pewno przyjeżdżając na pasiekę warto zwrócić uwagę, czy pszczoły nie są niepokojone przez ptaki, czy nie ma widocznych objawów bytowania dzięcioła.
Dodatkowo warto zwrócić uwagę, jeżeli ktoś ma ustawione ule na przykład w jakimś sadzie, czy gałązki nie uderzają o ule, ponieważ to niepokoi pszczoły, powoduje większe zużycie pokarmu, w konsekwencji przepełnienie jelita. Co się dalej dzieje, to myślę, że nie muszę nikomu już tłumaczyć. Przyjeżdżając na pasiekę przy podniesionej temperaturze i podnosząc powałki, naszym oczom może ukazać się obraz, tak jak zaprezentowany na filmie, czyli pszczoły siedzące wysoko. Teoria jest taka, że pszczoły rozpoczynają zimowlę uwiązując się nisko pod ramkami i w trakcie jej trwania wędrują ku górze, zużywając pokarm zimowy. Z uwagi na to, że na pasiece wykorzystuję ule poliuretanowe, pszczoły mają tendencję do tego, aby uwiązywać się pod powałką, ponieważ dennica osiatkowana jest otwarta, natomiast powałka jest w dużym stopniu zaizolowana, ewentualnie otwarty jest jeden pajączek. Staram się, aby oczywiście nie było w rodzinie przeciągów. Też materiał, z którego wykonany jest ul, wpływa na to, że są to ule nieco cieplejsze. Co za tym idzie, zwłaszcza przy tej temperaturze powyżej zera, pszczoły rozluźniają kłąb i często, jeżeli rodzina jest silna, mamy taki obraz, że siedzi ona na górnych beleczkach. Natomiast nie musi to oznaczać braku pokarmu. Aby ocenić, czy w rodzinie tego pokarmu jest wystarczająca ilość, możemy przeprowadzić kilka podstawowych testów. Najprościej jest taki ul unieść. Jeżeli mamy ule wykonane z tego samego materiału, rodziny w miarę podobnej sile, może to się jak najbardziej sprawdzić. Jeżeli nie, podnosimy powałkę, oceniamy, czy tego pokarmu jeszcze jest dużo. Jeżeli pszczoły właśnie siedzą wysoko i nie do końca widzimy, czy na tych ramkach tego pokarmu jest jeszcze wystarczająca ilość, możemy przeprowadzić inne testy, o których opowiadałem już w poprzednich latach, więc zachęcam do zapoznania się z filmami, które są oczywiście dostępne na moim kanale. Czeka nas w tej chwili kilka cieplejszych dni. Mam nadzieję, że pszczoły wykorzystają to do tego, aby się przegrupować, aby ewentualnie przemieścić kłęby tam, gdzie tego pokarmu jest więcej. Życzę Wam udanej zimowli i do usłyszenia wkrótce. Pasieka Marcyś. Pozdrawiam.